Oceniam to, jak ludzie do mnie mówią. Gabi, 10 na 10, najczęściej właśnie tak ludzie się do mnie zwracają. Gabriela, 9 na 10, zależy kto. Zazwyczaj tak właśnie ludziom się przedstawiam i czekam wtedy, jaką wersję mojego imienia wybiorą. Gabryśka, nikt tak do mnie nie mówi. Uważam, że w takich Gabryśka, Aśka, Olka jest coś takiego niefajnego. Dajcie znać, jak wy uważacie. Gunia, nieskończoność na 10, tak mówią do mnie tylko rodzice i jakaś bardzo bliska rodzina. I tak właśnie niektórzy zwracali się do mnie w dzieciństwie. Co ciekawe, Gunia to jest zdrobnienie od imienia Agnieszka, a nie Gabriela. Inchidris raczej ktoś rzadko tak do mnie mówi i zazwyczaj strasznie przekręca. Jest jeszcze Gabrysia i tak mówi do mnie po prostu, wydaje mi się, że chyba z 3 osoby. 9 na 10, ale jeżeli by tak powiedział do mnie mój mąż, to bym myślała, że coś jest nie tak. Jest jeszcze Misio, Misio to jest 100 na 100 i tak mówi do mnie tylko mój mąż.